Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, ile dostanę błyskotek za koniec sezonu. Oczywiście jest to mój w sumie najlepszy sezon od jakiegoś czasu, mam 61 tysięcy pucharków ponad. Myślę, że w następnym sezonie wbiję troszkę więcej, ale zobaczymy też, jak będzie z czasem. Na początku zostawcie łapę w górę, suba na kanale i oczywiście oglądajcie odcinek do końca, bo w tym odcinku i w każdym już następnym na moim kanale będą pojawiały się jakieś randomowe literki po prostu, które będą tworzyć pewne hasło i kto to hasło odgadnie pierwszy i napisze do mnie na Discorda, dostanie darmowego skina. W tym przypadku na przykład będę rozdawał o takiego skina do Barleya, oczywiście wraz z... czekajcie, wraz z emotką, która jest tutaj. Wraz z taką emotką, także można powiedzieć, taki zestaw jest do zgarnięcia właśnie w tym odcinku, także oglądajcie uważnie. A my dzisiaj zagramy sobie jeszcze oczywiście jako, że tak powiem, gameplay challenge, którego jeszcze nie grałem. Mamy tutaj aż 9 star dropów, także wszystkie 9 sobie tutaj otworzę na tym odcinku oczywiście, bo zrobimy challenge i jeszcze mam tutaj, będę miał jednego, także 10 w sumie star dropów będzie zrobione. Ja zagram na początku Tarą, żeby sobie tutaj zrobić misję, muszę 5 gier muszę wygrać Tarą. No, tutaj akurat zagram na gemie 3 i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Hardcore Grind Beatem gramy tutaj, no można powiedzieć w dwójkę, także zaczynamy już bez przedłużania. Jeszcze nam tutaj znajduje graczy, także spoko. Bo Gaz i czekajcie, jak on miał? Brock. Dobra, a my mamy małpę w teamie, więc no ogólnie challenge powinien być łatwy. Czekajcie, gdzie on chce iść. A dobra, niech idzie tam, ja sobie przejdę tutaj. Czy oni są wszyscy na środku? Chyba tak, dobra, od razu duchy i od razu ultujemy, uda się. Załapaliśmy tego, bo... I gdzie jest ten Brock? Aha, on do nas ucieka, ale mam nadzieję, że ta małpa go tam porobi. Ja się tutaj zajmę tym, bo chociaż teraz troszkę tutaj dostałem. Muszę uważać, dobra. Okej, niestety małpa zginęła. No tutaj ten Brock w sumie coś tam trafia, okej. Ajajaj, hardcore zginął. Ciekawe, czy tam stracimy gemy, czy uda się jakoś odzyskać. Powiedzmy, ja tu cały czas... Okej, udało się, nice. W sumie małpa tutaj odzyskała te gemy chyba. 8 gemów, tak, dobra, oni wszyscy zginęli, także spoko. Udało się, okej, jeszcze mamy tutaj ulta, kolejny ult. I kolejny kill, dobra. Ile jeszcze gemów? Jeszcze jeden gemik, także spoko. O, właśnie wyleciał, no i mamy dychę. Teraz, żeby ta małpa się nie wyłożyła i będzie spoko. I mamy już tutaj odliczanie, ile? W sumie 5 sekund do końca, żeby odebrać pierwszego star dropa z tego challenge'u. Mam nadzieję, że jakaś legenda tutaj wpadnie. Dobrze by było. I fajnie oczywiście. Wychodzimy od razu, no i otwieramy tego właśnie star dropika. Odbierz. Okej, mamy i co będzie? No niestety rzadki.
100 podwajacza, spoko. Lecimy sobie z drugą gierką od razu. No i też dosyć szybko znalazło, a gramy ten challenge, można powiedzieć, pod koniec w sumie, także spoko, że nawet tutaj szuka. Mamy teraz Sprouta, Spike'a i małpę również, a my w teamie mamy Daryla. Gdzie on idzie? Dobra, no to niech idzie tam. Aha, on chyba na mida chyba idzie. Dobra, no nieważne. Niech sobie idzie gdzie chce. Mam nadzieję, że jakoś tutaj się uda też to zwyciężyć. No małpa na pewno będzie irytowała bardzo. Bo będzie sobie skakać. Udało się podjechać tam, ale niestety jestem dosyć obity. Dobra, teraz można tutaj już coś działać. Dobra. Ściągamy. No i nice, udało się jeszcze tą małpę ubić. Ubijemy jeszcze Sprouta. No tutaj ten Spike coś. Oj, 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 jak ja go tutaj nie trafiłem. Teraz go uda się trafić, ale leci już tutaj małpiszon. Ale chyba hardcore powinien dać radę tam na spokojnie. Dobra, Spike już nie gra, czy gra? Okej, grają jednak, ale to chyba boty, wiecie co? To chyba boty. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dla nas lepiej, szybciej sobie zrobimy, szybciej to wygramy, także spoko. Niech tutaj stoją sobie całą grę. Okej, mamy tego Spike'a. Małpy chyba nie uda się ubić, chociaż teraz ściągamy jeszcze. No i dobra, jeszcze ściągnięcie, mamy kolejne odliczanie i kolejna gierka wygrana. Już mamy tutaj dychę w sumie, no jeszcze tego Spike'a może ubijemy. Albo dobra, nie. Już nie ubijemy, wycofamy się trochę, no i mamy wygraną drugą grę. Drugi Star Drop będzie otwierany, no i zobaczymy, co tym razem poleci. Dobra, klikamy dalej, kolejny Star Dropik, drugi już, także zobaczmy, co tu ciekawego będzie. Czy w ogóle będzie coś lepszego niż rzadki? To oczywiście zobaczymy. I znowu podwajacz. Spoko, lecimy z trzecią gierką, to już będzie trzecia. Skinka sobie weźmiemy tego. No i zacznijmy już trzecią grę na Gemgrabie, później przechodzimy na knockouta. Ale na razie zostajmy jeszcze tutaj na gemie, bo mamy ostatnią grę i trafiliśmy na Dynamike'a. Oni mają Edgara, Spike'a i Rosę. No dobra. Nie powinno chyba być źle, chociaż ten Dynamike tak średnio. Wiadomo, no poziom nie jest najwyższy na tym challenge'u, także... Okej, chociaż ta Rosa tutaj ładnie mnie podjechała. Okej, Edgar skacze, no niestety, w sumie początek nie najlepszy, ale też nie myślałem, że ta Rosa tutaj będzie. Okej, tu ktoś idzie przecież, dokładnie, Edgar idzie. Czemu te duchy nie poszły? Ale udało się i tak go tutaj porobić. Dobra, nie wiem, ta dynia to rzuci to dzisiaj, czy nie? Okej, ale udało się, ja ją tu ściągłem. Okej, w dwójkę dynia też chciałaby gemy zbierać. Okej, dobra, udało się. I gdzie jest ten Spike? Okej, on jest tutaj, Rosa idzie już tą prawą stroną. Dobra, chyba hardcore powinien dać radę, tak mi się przynajmniej wydaje. Oj, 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 Edgar już z ultem się czai.
Dobra, ultujemy tą Rosę, mamy porobioną. Okej, jeszcze tutaj dynia ładnie tego Spike'a zultowała. No i jednego gemika nam tutaj brakuje, ja postaram się to podnieść. Okej, udało się, no i uciekamy, ale Edgar jeszcze z tym hypercharge'em, dobra, udało się. No i dobra, chyba wygrane, chociaż jeszcze ta Rosa właśnie. Oj, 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 ale dobra, nice, udało się. No i już mamy tutaj końcówkę, że tak powiem, w której nie powinno się nic wydarzyć dokładnie. No i mamy już gema za nami. Trzeci star drop, zobaczmy, czy znowu będzie rzadki i czy znowu będzie tutaj właśnie ten podwajacz. Mam nadzieję, że będzie coś lepszego. Klikamy sobie odbierz. Okej, no niestety znowu rzadki i znowu co? A, tym razem punkty, dobra. Spoko, no na gemie nie najlepszy loot, że tak powiem, no ale zobaczmy, co będzie teraz na nokaucie. I pierwsza gra przed nami na nokaucie. Ja teraz sobie wziąłem Tika, żeby właśnie dokończyć tą misję. Tara by nie była tutaj najlepsza, więc lecimy z Tikiem. Oni mają Fanga, Leona i B, a my znowu mamy Dynię, no i Hardcore tym 8-bitem tutaj leci. Dobra, coś tam dostają, ja może bym tutaj przeszedł. No jak ten Fang się naładuje, to będzie nieciekawie, ale dobra, już B padła. Fang ma ulta. Okej, ja tam jeszcze porzucam trochę, dobra, jest obity dosyć sporo. Okej, jeszcze raz dostanie i nice, udało się, został tylko Leon, którego udało się porobić. No i mamy pierwszą, no, rundę wygraną. Rzucimy od razu głowę, niech ona tam gdzieś sobie leci w świat, że tak powiem. Okej, od razu tą B prawie podjechała niestety Leon. Okej, no niestety my mamy po Dynamike'u. Okej, ale chyba Fang zginie. Dobra, udało się, została tylko B i Leon. Okej, B też zginęła, no i został tylko Leon, który sam raczej dużo nie zrobi, bo jeszcze... Okej, nawet nie ultował, mamy meczyk wygrany. Udało się to szybko zrobić. Mamy czwarty star drop w sumie, już czwarty. Okej, no niestety rzadki, rzadki. Co tu, same rzadkie są na tym challenge'u? Niestety i znowu 25 punktów mocy. No ciekawie, ciekawie to w sumie sypie. Lecimy sobie z drugą gierką. Jest druga gierka na Nitę, Dynamike'a, no i też 8-bita. A my znowu mamy Dynamike'a jakiegoś tutaj. Oni mają trochę słabszy team teraz, więc też powinno być spoko. No ale oczywiście... A wiecie co, w sumie mam ten gadżet, czemu ja tutaj od razu nie wyspamuję tego? Teraz trochę to średnio wyszło, ale muszę pamiętać, że mam po prostu ten gadżet i mogę sobie właśnie tutaj fajnie przyspamić. Okej, no Nita obita. Czy ta głowa coś tam zrobi? Ja tutaj postaram się tego Dynamike'a. Dostał, no jeszcze raz jakbym tam wrzucił mu, to by zginął, no i zginął, dobra, mamy to. Hardcore też prawie zginął. Nita zginie? Okej, Hardcore dobił, spoko, no i został tylko 8-bit, który raczej za dużych szans nie ma. Chyba że jeszcze coś tutaj będzie próbował, jeszcze się teleportuje, jeszcze tutaj do końca walczy. Dobra, lagi odpuściły, niestety internet cały czas świeci, ale lagów nie ma, dobra, już się ogarnęło. Okej, jak chłop mnie raszuje tutaj. Wrzucimy tam. Dostał trochę.
Tutaj znowu wrzucimy. Już niestety nie mam gadżetu. No dostaję tam. Problem jest taki, że on ma strasznie dużo HP. I ciężko go tutaj ubić, że tak powiem. Okej, czy on się teleportował, czy zginął? Okej, teraz zginął, dobra. I została sama dynia, która już zginęła. Spoko, 10%, ale klikamy tutaj oczywiście. Zamknij piąty star drop na odcinku. Zobaczmy, czy będzie jakiś lepszy, czy skończy się tak jak w sumie poprzednie, czyli na rzadkim. Klikamy, okej, epicki teraz jest. Okej, mamy epicki, także spoko, nie jest źle. I 100 kredytów, czyli jest w sumie średnio. Klikamy sobie oczywiście wyjście, no i szósty star drop. Mam nadzieję, że też będzie jakiś dobry. No niestety tylko rzadki znowu i co tym razem 50 monet. Mamy Franka, Piper i Małpiszona znowu. Hardcore też raz małpę wziął i mamy 8-bita. Lecimy, nie powinno być problemu, myślę, że B całkiem fajny. Tutaj pik na tą mapkę. Zwłaszcza, że jeszcze mam misję, to sobie przy okazji tutaj zrobię. Okej, ja ubiłem tego. Okej, mam jednego killa. Aj, no niestety tutaj już mi zabrali. Ale no, teraz chyba raczej szans nie mają. Nice, udało się Piperkę. I jeszcze jeden jakiś tutaj kill by musiał wlecieć. Może ten Frank teraz, chociaż... No niestety nie, Frank nie był moim killem. Ale ubijemy sobie Piperkę. Dobra, mamy 3 kille, no i teraz już można ich w sumie ubijać dalej. Później sobie wezmę, nie wiem, może Lolę, żeby kolejną wygraną zrobić. Przy okazji challenge'u sobie po prostu wykorzystam, że mogę tę misję porobić, zwłaszcza że ten challenge no nie jest ciężki, bo jest naprawdę banalny. Okej, 6000, na raz tą małpę wziąłem, no ale to przez tego tureta tutaj i mocniejszy strzał, że tak powiem. Ale to i tak spory damage. Dobra, ile jeszcze? No 20%, oni w ogóle bez podjazdu są. Jakieś chyba boty się trafiły. Okej, może ten Frank w sumie jedynie coś tutaj robi, no ale też chyba raczej bot. Dobra, małpę... A, jeszcze go nie trafiłem, ale i tak już wygraliśmy, także spoko. Wychodzimy standardowo, no i otwieramy oczywiście kolejny już star drop. Zobaczmy, czy epicki to będzie najlepsze, co tutaj było. Trochę lipa by była. Chciałbym coś wyżej, może jakiś mityczny, ewentualnie legendę, no to już w ogóle by było. I wygrana już kolejna gra, w której oczywiście wychodzimy, no i otwieramy star dropa i zobaczmy... Okej. O, dobra, jest star drop, myślałem, że się coś zbugowało, no i niestety znowu rzadki. Same rzadkie tutaj w ogóle daje, co za jakiś średni ten challenge. No i mamy ostatnią gierkę już tutaj na tym challenge'u. Mam nadzieję, że w ostatniej grze trafi się jakiś porządny tutaj star drop. Okej, jakaś odznaka. Dobra. I legendarny star drop? Okej, nawet nie wiedziałem, że tutaj legendarny star drop jest gwarantowany na końcu, a widzicie, akurat udało się, że mamy legendę. W sumie każdy chyba ma, bo to po prostu jest na końcu. Także co, klikamy, no i zobaczymy, oby jakiś skinek. No nie, no Star Power. Średni challenge, słabe star dropy, no i z ostatniego też słaby tutaj loot, że tak powiem. I mamy już podsumowanie, zobaczmy, ile tutaj w sumie tych błyskotek dostanę. Raczej nie będzie dużo tych błyskotek, no ale zobaczmy, bo też to w sumie nie ze wszystkich postaci. Okej, tylko 352 błyskotki, okej. A ile w ogóle? 2, 4, 6, 8, z 10 chyba najwyżej wbitych postaci tutaj odejmuję, no trochę lipa, 350 błyskotek. Dajcie znać, ile wy dostaliście, czy dostaliście może więcej, no co prawda dużo pucharów nie zabrało, no ale też mało tych błyskotek. Także to było tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!